Deutsche Bank proponuje ugody. Proponuje ugody, ale frankowiczom, bo stwierdza, że tam faktycznie może coś tam było na rzeczy i z tymi klientami on się będzie dogadywać, ale nie widzi eurowiczów, nie widzi innych walut, bo twierdzi, że z tymi walutami to w umowach wszystko jest w porządku. No nie! To są takie same zapisy jak w umowach frankowych. Powiem Wam tak, przeglądałam wiele umów i słowo w słowo jest to samo, tylko waluta jest inna. Więc skoro u frankowiczów jest bubel, to u eurowiczów nie ma? Jest! Dlatego warto działać. Eurowicze, ruszcie się i zacznijcie działać, zacznijcie walczyć o swoje. To są wasze pieniądze, które wam się należą, nie tylko frankowiczom. Euro, dolary, jeny, funty i inne waluty, wszystkie umowy, które były do 1 lipca 2014 zawierają właśnie te niedozwolone klauzule, czyli klauzule abuzywne. Ruszcie się i zawalczcie.